Przyjrzyjmy się najlepszym źródłom pokarmowym błonnika rozpuszczalnego i nierozpuszczalnego. Wzmocnić układ trawienny. Źródła błonnika rozpuszczalnego to między innymi jabłka, banany, płatki owsiane, jęczmień, groszek, czarna fasola i smaczna brukselka. Źródła błonnika nierozpuszczalnego to mąka pełnoziarnista, otręby pszenne, orzechy, nasiona, fasola, groch, soczewica, jagody, szpinak, awokado, kalafior i popcorn. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, kolejna informacja jest naprawdę ważna. Błonnik rozpuszczalny rozpuszcza się w wodzie w Twoim organizmie i zamienia się w substancję przypominającą żel. To pomaga spowolnić trawienie, co może być pomocne w kontrolowaniu poziomu cukru we krwi. Błonnik nierozpuszczalny nie rozpuszcza się w wodzie. Zamiast tego pozostaje w dużej mierze nienaruszony podczas przechodzenia przez układ trawienny, dodaje objętości stolcowi, co utrzymuje zdrowie Twojego układu trawiennego i pomaga w regularnych wypróżnieniach. Widziałeś, jak odpowiednie produkty bogate w błonnik mogą wspierać trawienie, więc dlaczego tak wiele osób wciąż zmaga się z zaparciami? Przyjrzyjmy się najczęstszym przyczynom tego problemu oraz temu, co może wpływać na Twoje jelita w kolejnym filmie.